Tanga, no już, i robimy, no.
Co tam?
I raz.
Jak wam idzie?
Dwa.
Tobie chyba nieźle.
Ręce, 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 trzymać, trzymać.
O!
Co to jest?
Kto mi powie, co to będzie bolało w związku z tym?
Wszystko!
Brzuszek! O, nagle Paulina jak dzielnie robi. Nie oszukuje, zobaczcie. Do końca robi. A Ania tutaj, Agata znaczy się.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj ją, trzymaj ją.
Marta, o Marta. Filip, no nieźle, nieźle. A co tam dalej?
Coś jej powiedzieć.
Ja!
Ej no!
E, patataj, patataj. Jak tam?
Dobrze. Ja już jeździłam na...
A wy co? Ona jeździ na gląży, tak?
Czekamy w kolejce.
Bo wokół was jeździ.
Nie, nie jestem na lądzie. Mam wodzę.
Tak?
Nicole, ja no.
No zaraz będzie zmiana treningu.
Cześć! Cześć!
A co wy tutaj, nad czym tutaj tak pracujecie?
Ja nad koniem. A ja nad... Ja nad do naszego pokoju.
Nad koniem? A to chyba nie jest nasz koń, bo nasz koń jest czarny.
Tak, ale po prostu.
Ojej.
Ile robimy kółek? To jest na podeszwę.
Gracie? A macie piłkę?
Tak. Mamy.
A, to dobrze.
Biało i pomarańczowa, a moja przegrywa. Proszę pana, jak to możliwe, że...
A Wika dlaczego z wami nie gra?
Wolę sobie chcę popatrzeć, jak gra.
Aha.
I wtedy by to było nie fair.